Cześć, witam. Kolejna prasówka. <clears throat> Będzie dzisiaj spotkanie z czasopismem Literatura na Świecie. Czasopismo, a widzicie grubości grubej książki. Otóż jest ono wydawane od dawna. Dziś to jest nakład 1700 egzemplarzy. Kiedyś, kiedy byłam na studiach, to miało taki format połowa. Schemat jest taki. Albo to są numery poświęcone jednemu pisarzowi, jednemu krajowi, czyli takie monotematyczne, albo wielotematyczne. Schemat jest taki, że to są przedruki fragmentów książek, znaczy powieści, opowiadań, wierszy z całego świata, a także wywiady z autorami tychże, co pozwala nam poznać dogłębnie literaturę danego kraju, danego pisarza i czasem są numery mieszane, o czym za chwilę. Akurat na literę A mamy Argentynę. Coś tam o tej Argentynie wiemy, a zwłaszcza dużo wie Dagmara z kanału Nałogowe Czytaczki. Ja też coś tam o Argentynie wiedziałam, ale ten numer jest poświęcony nurtowi w literaturze argentyńskiej. To jest nurt literatury znikniętych, albo inaczej nurt literacki dzieci znikniętych. O co chodzi? W czasie panowania junty w Argentynie zniknęło wiele tysięcy ludzi. Ni z tego, ni z owego policja przychodziła, aresztowała i po latach nigdy ci ludzie się nie odnaleźli. To byli bardzo często rodzice, dzieci, którzy wtedy miały kilka lat i po latach poszukiwań nie odnaleźli swoich bliskich. Niektórzy z nich zaczęli pisać o swoich doznaniach, wspomnieniach właśnie z tamtych czasów. I ten nurt w literaturze argentyńskiej nazywa się literacki nurt znikniętych dzieci, dzieci znikniętych. No i w tym numerze mamy kilka takich tekstów właśnie poświęconych znikaniu. Zaznaczyłam sobie tutaj tekst napisany przez, już Wam mówię, tekst napisany przez Feliksa Burzone chyba się czyta, zatytułowany Krety. No jak już wiecie, krety. Kto zdradził i dlaczego. I po latach on zaczął sobie, babcia go wychowywała, ale po latach, babcia była owładnięta myślą, że jej córka i syn, rodzice tego właśnie Feliksa, zostali aresztowani, osadzeni w więzieniu i ona była przekonana, że ta córka urodziła w więzieniu dziecko, że to był synek, czyli brat tego naszego autora. Posunęła się nawet do tego, że sprzedała dom na wsi i z wnukiem zamieszkała w jakiejś zrujnowanej kamienicy niedaleko więzienia, bo była przekonana, że usłyszy głos swojej córki. Dzieci znikniętych założyły wiele organizacji poszukujących rodziców. Jedną z nich, o której tutaj Mówi autor, jest tak zwany Hijos. To chyba po hiszpańsku dziecko, albo nie pamiętam. Synowie i córki na rzecz równości i sprawiedliwości przeciwko niepamięci i milczeniu. Organizacja założona przez dzieci ofiar argentyńskiej dyktatury wojskowej 76-83, zajmująca się uzupełnieniem informacji na temat losów zamordowanych działaczy politycznych opozycji, którzy zostawili małe dzieci, niektóre przyszły na świat w więzieniu, a także na temat adopcji tych dzieci bez wiedzy pozostałych członków ich biologicznych rodzin. No i właśnie autor w tej swojej powieści Krety, który też jest, jak mówię, jest dzieckiem znikniętych, przedstawia ten problem. Jest też z nim wywiad, w którym ocenia literaturę argentyńską, a także działalność tychże organizacji, z którymi się utożsamia, z którymi nie. A na końcu autorka zadaje wywiadu, zadaje takie pytanie: a co czytasz z najnowszej prozy argentyńskiej? Co tylko mogę. Ostatnio Sergia Bizio i Soniego Havalio i Marcela Laquerre. Nie znam tych nazwisk, ale widocznie w Argentynie są popularne. Bardzo ciekawy numer, mówię, to jest łączony numer pierwszy i drugi z 2021 roku. Wszystkie numery zakupiłam w e-sklepie Instytutu Książki. Oczywiście są one bardzo przecenione, po 4 zł. To była Argentyna. A teraz przechodzimy do Europy. No i tu jest numer poświęcony Szwajcarii. No literatura szwajcarska to jest, no jaka to jest literatura? No tyle języków, tyle kantonów, a więc i tyle literatur i tylu autorów. Tutaj jest właśnie pokazana ta różnorodność. Bardzo mi się spodobał tekst i chciałabym całą książkę przeczytać. Napisany przez Jacques'a Chausseau, czyli francuskojęzycznego. Portret mieszkańców Vaud. Vaud to jest jakiś tam kanton. I właśnie autor pochodzący z tego kantonu przedstawia, tworzy portret mieszkańców tego kantonu. Najpierw pisze o tak zwanych robotnikach sezonowych, jak zostali przyjęci w kantonie przez rolników, którzy ich potrzebowali do pracy. Najczęściej byli to Włosi. I on pisze tak.
Płacimy mu i wystarczy. Nie będziemy nadskakiwać makaroniarzom. To dzikus. Jest on u nas od 6 miesięcy, a nawet nie umie powiedzieć dziękuję. A że zjawił się tu na doczepkę, nie ma dla niego miejsca i musi mieszkać gdzie się da. Nad chlewem, w szopie, w dobudówkach, przy stodole, w małych wozowniach, po których hula wiatr. Bywa, że w takiej norze upychają się po dwóch, trzech lub czterech. Żyją w niej jak króliki w klatce, bez sadła i futra. Tak mówili Szwajcarzy o włoskich robotnikach sezonowych. Czy wam to czegoś nie przypomina na temat polskich robotników sezonowych, którzy podjęli pracę we Włoszech, w Szwajcarii i w innych miejscach, jak tam byli traktowani? Ale mieszkańcy Vaud ostro traktują nie tylko pracowników sezonowych. Gośćmi z Genewy raczej gardzimy, budzą w nas gniew. Nie lubimy ich, ponieważ są złośliwi, pedantyczni, zarozumiali, obracają się w wielkim świecie. Uważamy, że się wywyższają, że mówią ze śmiesznym akcentem, a przede wszystkim zarzucamy im, że chcą nam odebrać Leman, nasze jezioro genewskie. Chyba oszaleli, diabła nam mam przed oczami, gdy mieszkaniec Genewy przede mną staje. Tak śpiewają mieszkańcy Vaud. Albo w ogóle o obcych. A jeśli trafi się ktoś obcy, obwąchujemy go, słuchamy, badamy, wciąż studiujemy. Bardzo, bardzo ciekawy portret obcych w Szwajcarii. Numer 9 i 10 z 2021 roku. A teraz będzie egzotyczna literatura. Egzotyczna literatura, okładka mówi Antyle. No to zapytam, gdzie leżą Antyle? Gdzieś tam na Karaibach leżą, dzielą się na małe Antyle, duże Antyle, jakieś tam różne inne Antyle. Każda wyspa ma swoją nazwę, a więc każda wyspa ma swoją literaturę. Te Antyle i te wyspy możecie poznać. Ja bardzo lubię oglądać defilady otwarcia olimpiad, bo tam się pojawiają takie właśnie egzotyczne kraje jak St. Neville and the Kitts, albo Antigua, albo no, różne tego typu jakieś egzotyczne kraje. I tutaj w tej części, w tej literaturze na świecie mamy, już Wam mówię, mamy przedstawicieli tak. Wyspa nazywa się Martynika, Gwadelupa, Barbados, Antigua i Jamajka. Wiem, że są też Antyle holenderskie, może były. W każdym razie dowiadujemy się, że Antyle są anglofońskie, ponieważ większość to były kolonie angielskie i kolonie francuskie. Dzisiaj to są protektoraty francuskie, niektóre. Skąd na przykład rekrutują się najwybitniejsi sportowcy francuscy, przede wszystkim sprinterzy. Ale co ja tak zbaczam? Otóż te Antyle, każda właściwie wyspa, jak już powiedziałam, ma swoją literaturę. Wszelako, raz do roku wszyscy spotykają się na Trinidadzie, tak, gdzie odbywa się Bocas, czyli Festiwal Literatur Antylskich. A Bocas to po hiszpańsku znaczy, już mówię, to po hiszpańsku ujście rzeki albo usta. No i czego przede wszystkim się dowiedziałam? Otóż są tu dwa wyjątkowe artykuły na temat literatur karaibskich. Ujście rzeki, już. Literatur karaibskich. O! Napisany jest przez Józefa Kwaterko, Antyle francuskie. Literackie trajektorie i spory. Literatura Antyli pozostaje silnie naznaczona doświadczeniem niewolnictwa, rasizmu, podporządkowania i przemocy. Dlatego niemal wszystko, stosunek do symboli czy konotacji kulturowych składa się na jej odmienny obraz świata. Mówią tak. Nie będąc ani Europejczykami, ani Afrykańczykami, ani Azjatami, ogłaszamy się Kreolami, mówią ci autorzy. Turysta. Jamajka z Antigły, ta pani pochodzi, i opowiada o swojej rodzinnej wyspie właśnie, o tym, co pokazuje się turystom, a czego się turystom nie pokazuje. Czyli Antyle są tak zróżnicowane terytorialnie, no podzielone na miliony wysp, a więc ta literatura też przypomina witraż składający się z setek kolorowych szkiełek. Każde szkiełko to inna wyspa, inna specyfika, inny charakter, wszystko inne. No przeciekawy numer pod tytułem Antyle. Już Wam mówię, 11.12 z 2022 roku. Antyle.
A teraz numery, to były numery monograficzne poświęcone państwom, a teraz numery monograficzne poświęcone jakimś tematom. Na przykład obszary wiejskie. To jest jeden z moich ulubionych tematów, bo u nas nurt literatury wiejskiej był bardzo silny po wojnie i to jest numer 1-2 2024 roku. I tu mamy teksty, przede wszystkim jakie? Węgierskie. Teksty węgierskie i teksty ukraińskie o literaturze wiejskiej. I w artykule Karoliny Wilanowskiej Genesis i Exodus jeden z autorów węgierski Imre Orwacz powiedział: węgierska kultura chłopska umarła, zabili ją. Niezdrowo żyć obok niepogrzebanego trupa. A jak u nas z kulturą chłopską? Czy ten folklor, wiecie jaki tam, uhuha, zima zła. A co ja tu mam? Jest jeszcze... O, ciekawa! Jest tutaj tekst o poetce pochodzącej z Orkadów. Poetka orkadyjska. To jest Szkocja? Tak, poetka orkadyjska. Cykady na Orkadach. Wspaniały tekst o tej właśnie poezji orkadyjskiej. Jeszcze raz mówię, Obszary wiejskie, pierwszy i drugi numer z 2024 roku. I teraz Literatura na świecie miszmasz. Nietypowa okładka, a na niej nazwiska autorów, którzy w tym numerze zostali przedstawieni. Już Wam mówię, Théophile Gautier, od Teofila Gautier, czyli XIX-wiecznego pisarza francuskiego, do najbardziej współczesnych pisarzy niemieckich. I to jest taki miszmaszowy, to trzeci i czwarty 2022. Mam nadzieję, że zachęciłam Was do przyjrzenia się czasopismu Literatura na Świecie. Jeżeli czasem będziecie w salonie największego dystrybutora książek w Polsce, którego nazwy tu nie wymienię, to zajrzyjcie do działu z czasopismami. Być może Wam również się spodoba numer, no ten już nie, bo to jest archiwalny, ale jakiś tam numer monograficzny dotyczący odległej literatury z odległego obszaru świata. Dziękuję, dyskutujmy, do zobaczenia.